Znowu jesteśmy na półwyspie Peljesac, ale tym razem w pełni, w zimowym wydaniu i jedziemy szukać wiosny.
No, musimy wam powiedzieć, że nie mamy żadnego planu i nie wiemy, gdzie skończymy. No to chodźmy.
Widać, że jesteśmy tutaj poza sezonem, bo wszystko jest zamknięte. Są otwarte tylko dwie kawiarnie, piekarnia, widzieliśmy fryzjera, no to wszystko dla lokalnych ludzi, ale tak poza tym nie ma tutaj żadnych tych sklepików z kapeluszami, z kremem do opalania. Wszystko jeszcze zamknięte.
Ale se pozmieniało. Tego nie było. To jest wszystko teraz tu nowe, bo buduje się droga po środku Pelješcu. Wygląda, że to będzie jakaś szybsza droga. Także podróż do Orebića będzie krótsza. Zawsze jak jeździmy po Pelješcu, to normalnie, że musimy się zatrzymać w małej miejscowości Zuljana. Ale jeszcze przed Żulianą zawsze, ale zawsze zatrzymujemy się na takim jednym pięknym miejscu, jak jakiś taki publiczny podwórek. Po prostu tu są oliwki, a to, co jest najładniejsze z tego wszystkiego, co tutaj znajduje się, to po prostu jest widok. To 3, 4. A Izik tu znaleźć coś, pokaż nam, co tu jest.
Znalazłam dowody, że wiosna nadeszła. Stokrotki.
Oho, już.
Pamiętacie, jak rok temu mówiliśmy w filmiku o Pelješcu o tych glonach, które właśnie znajdują się tutaj i które ludźma do domu zajeżdżaj. No po prostu popatrzcie, jak jest to jest cała górka z tego. Po prostu i normalnie, że ludzie to muszą czyścić, żeby im się do domu nie dostawało, bo to jest śmieci.
W Żuljanie zawsze najbardziej podoba nam się ten kolor morza. Ja nie wiem, czy kamera to może oddać, ale naprawdę to jest tak wyjątkowy kolor. Nigdy chyba nigdzie nie widzieliśmy takiego koloru morza jak tutaj, nie?
No ja myślę, że w ogóle nie, no.
Po prostu taki niebiesko, czysty taki niebieski, nie? Jasny niebieski taki.
Próbuję to jakoś zlapić,
Wpadający w zielony w niektórych miejscach. Tu trochę ciemniejszy niebieski. Wiadomo, zależy od słońca, od światła, ale naprawdę niesamowite. I ta góra jeszcze z tyłu taka tutaj.
ale my lubimy Peljesac. Taki piękny. Ale bez was jest tu tak trochę smutno. Poczekamy jeszcze który miesiąc na was wszystkich. Chodźcie.
Tak, ludzie <laughs> reagują na nas, jakby już pierwsi turyści byli, a my się tutaj czujemy jak w domu <laughs> tak naprawdę. Jeździmy zupełnie bez GPS-a. Już kto by pomyślał kiedykolwiek, że będziemy po <laughs> półwyspie Peljesac jeździć bez GPS-a i ogarniać się, czy jedziemy tutaj, czy tam, czy tu. Tutaj byliśmy, wszędzie byliśmy już tak naprawdę.
No.
Ale jakoś to miejsce nas napawa taką radością, takim jakimś... Tak naprawdę ciężko to określić, czym.
Po prostu
Tutaj ostatnio w tym miejscu chyba, dokładnie przy tych domach, widzieliśmy, jak dzieci się bawiły piłką.
tak, tak. Dzieci się bawili na ulicy piłką.
I to nas tak jakoś często to wspominamy, że na tym półwyspie Peljesac spotkaliśmy jeszcze takie Zachowania nie często spotykane już tam u nas w Polsce to już na pewno, a w Chorwacji już tutaj na lądzie też już te dzieci są takie tylko w telefonach.
No, w telefonach, domach, a tu tak to życie się zatrzymało i to jest to fantastyczne. I ledwo czekam kiedyś zobaczyć Lastovo albo Vis.
Mhm.
Takie jeszcze wyspy, gdzie życie zostało 30, 40, 50 lat za nami.
Tak, ale fajnie jest tutaj przyjechać na 1-2 dni teraz poza sezonem, ale żyć tutaj chyba ciężko, w szczególności młodym, bo my to zawsze wypowiadamy się na naszym przykładzie. Kto wie, może na emeryturze będzie nam tutaj bardzo odpowiadało.
Emerytura super, no.
Wiele osób pytało nas w komentarzach, jak wygląda przyroda zimą i zobaczcie, jesteśmy tutaj w lutym i już kwitną niektóre krzaczki, drzewka. Naprawdę już zaczyna się wiosna pełną parą, już to czuć w powietrzu, że jest takie inne. Idziemy tam zobaczyć piękny widok.
Zik, co robisz?
Czekam na delfina, chociaż żeby jeden dla mnie skoczył. No gdzie będzie lepsze miejsce niż tutaj, żeby któryś wyskoczył dla mnie z morza. Jeszcze ani jednego nie widziałam.
Wiecie, co jest tutaj niesamowite? Że my jesteśmy tutaj zupełnie sami. Morze, półwysep, te góry, przyroda, pszczółki już pracują na kwiatuszkach i my sami. I podziwiamy, czekamy na delfiny. Jakbyście nie wiedzieli, gdzie to jest dokładnie to miejsce, to jest za tym tunelem Dingacz i całą historię tego miejsca już opowiadaliśmy w poprzednim filmie o półwyspie Peljesac. On się Wam teraz wyświetli, także jeżeli Was interesuje, to sobie zobaczcie po zakończeniu tego filmu. Ale naprawdę przejechaliśmy ten tunel i zmieniła się pogoda, troszeczkę jest cieplej. Może nie jest jakoś bardzo cieplej, ale to słońce jest tutaj mocne, nie?
Tak, i nie wieje wiatr i wygląda.
Tak, nie wieje wiatr. W środku wiało bardzo tam w tym półwyspie. A tutaj już tu morze jest tak spokojne.
Tu.
Ale delfinów dalej nie ma. Widzisz gdzieś delfina?
Nie.
To wiatr tak gra na morzu, te plamy takie robi różne, tak? Ale to nie są delfiny? Nadal? Musisz patrzeć tutaj blisko. Tam się jeszcze to słońce wydawało tak ohoho, jeszcze tak wysoko, a tutaj już te góry tak zasłaniają.
Widzi, gdzie się znajdujemy?
Jesteśmy na plaży Divna. Pierwszy raz udało nam się tutaj dojechać, bo jak byliśmy w sierpniu, to było tyle ludzi, tyle aut zaparkowanych tutaj na górze, na tej drodze, że nie mieliśmy po prostu gdzie auta zostawić, żeby tutaj zejść, a teraz jesteśmy sami. <laughs> O, a tam widzę Sveti Jurę, już widać stąd. I to są plusy podróżowania poza sezonem, ponieważ teraz widzimy absolutnie wszystko. Dlaczego tak wiele osób nam mówiło, że tutaj jest naprawdę niesamowita plaża i że warto tutaj przyjechać. No po pierwsze, kolor morza, mimo że teraz nie ma słońca, jest zachmurzone, to i tak jest naprawdę niesamowicie. I ta plaża jest otoczona tymi górami dookoła. Są 4 domy chyba tutaj, może 5 maksymalnie. W sezonie pewnie otwarta jakaś mała restauracja.
I tyle. Nic więcej. Dlatego jest tak wyjątkowo. I widok na ląd i na te piękne góry. Popatrzcie, co znaleźliśmy na tej plaży. Zegarek i działa. Jest dokładnie ta godzina. A kto wie, ile tutaj przez całą zimę podróżował. Jeszcze jest założony taki wałek.
No, mówiliśmy, że właśnie nie mamy żadny plan, że nie wiemy, gdzie pójdziemy, gdzie skończymy, ale jedna rzecz była jasna od samego początku. Pójść na Peljesac, a
Odwiedzić.
nie odwiedzić Orebić, no to po prostu jest niemożliwe. To jest po prostu, to się nie smie wydarzyć. Także tak, jesteśmy w Orebiczu, teraz trochę pospacerujemy, nagramy parę scenek.
Robi się już ciemno.
I no, robi się już ciemno, trochę na szybko coś zjemy, bo głodni jesteśmy.
<laughs> Tak jak mówiliśmy, musieliśmy na szybko coś zjeść, więc zjedliśmy pizzę i już zdążyło się zrobić ciemno, ale obiecywaliśmy, że pokażemy Orebić, więc zobaczymy Orebić już po zmierzchu, a my pojedziemy dalej do naszego noclegu.
Trochę jest dziwne widzieć te ulice tak puste. Po prostu nie ma nikogo oprócz nas, ewentualnie jedna, dwie osoby, ale to jest dopiero teraz, bo właśnie z Izabelą zauważyliśmy, że tu se kręcą ludzi, że to jest takie miasto, które żyje. Nie jest tak, że na przykład nie ma absolutnie nikogo, puste, nie było, evo, jak główną.
Jak przyjechaliśmy, to było kilka osób. Nawet w tej restauracji byli chyba nawet jacyś turyści, bo angielski słyszeliśmy.
No. Lokalni tutaj żyją i żyje, to nie jest tak, że jest puste. Okej, teraz jest, ale teraz się już zimniejsze zrobiło, to i my sami woleliby teraz już być może w apartamentu, ale my nie lubimy komfort, także.
Nie, w ogóle nie lubimy, w ogóle.
<laughs>